W dzisiejszym odcinku ludzie, którzy mieli tylko jedną pracę i moim zdaniem powinni ją od razu stracić. No bez przesady, to co dzisiaj zobaczymy będzie hardkorowe. Okej, mamy tutaj pierwszego człowieka, którego uruchomił sam fakt tego, jak zamocowano tą studzienkę, nie studzienkę, kwadratową studzienkę. O! <laughs> Jak widzicie, ja sam zastanawiam się, jak coś takiego można zostawić. No hello, wyobrażacie sobie na przykład tych gości, którzy to robili? Hello, hello, kładziemy to tu. O, tam krzywo trochę, tam nie pasuje za bardzo, ale Heniek, zostawiamy to, idziemy dalej. Na dłuższą metę może to jakoś super nie przeszkadza, no ale sam fakt. Robiąc już coś takiego, można było to jakoś zrobić lepiej. Okej, tu mamy przykład schodów perfekcyjnych. No, teraz wyobraźcie sobie, jak ktoś się śpieszy i musi szybko wejść po schodach na górę, a tutaj jest coś takiego. I co ma zrobić, żeby się nie zabić, co? Jeżeli jest dostatecznie szczupły, to spokojnie się przeciśnie. Natomiast jak jest na przykład jakaś większa osoba, no to niestety tylko górą pozostało <laughs> przejść. Nie rozumiem, dlaczego takie coś tutaj jest, dlaczego? Kto to zrobił? I kolejny przykład tego, co mieliśmy dosłownie przed chwilą. Ja już drugi raz nie będę czegoś takiego komentował, bez przesady. O nie! Kiedy ten dozownik do mydła tak wygląda, aj, aj, to jest nieprzyjemne. Arr. Możliwe, że osoba, która zrobiła to zdjęcie, tak specjalnie się przyczepiła, wiecie, wyciągnęła ten dozownik, ucięła to, włożyła z powrotem i zrobiła zdjęcie. Ha, patrz, ktoś się pomylił i tutaj go zapałem. I po prostu może to nie jest prawdziwe, ale jeśli ktoś popełnił taki błąd i naprawdę jakaś firma dawała takie dozowniki z mydłem, no to gratulacje, pięknie oszukujecie swoich klientów. Okej, nie, ja muszę się tutaj przyjrzeć, czy ktoś naprawdę tak zrobił? Nie, błagam, nie. Powiedzcie, że to tak naprawdę... Nie, no, <laughs> nie, no to jest żart. Te drzewa, one kompletnie tam nie powinny być. Dlaczego? Dlaczego ktoś zrobił coś takiego? O, jakie to jest niefajne, nieprzyjemne. A, już mi normalnie niekomfortowo. Ten filmik to jest spróbuj nie poczuć się niekomfortowo. No ale wyobraźcie sobie, że ktoś zrobił coś takiego, no nie. W oddali widzicie, że drzewa są prawidłowo zasiane. W tym miejscu, gdzie powinny być, czyli tam, gdzie jest ta ziemia. Natomiast te nowe, no chyba nowe pokolenie osób, które to siały, trochę jednak ma mało poukładane w głowie, no. Względem tego pokolenia wcześniejszego. Aj. Szkoda w ogóle gadać, szkoda, <laughs> naprawdę. No tutaj ta brama na pewno by mnie zatrzymała przed wejściem na czyjąś posesję. Ajajaj. <laughs> Dokładnie wiesz, gdzie przebiega linia i masz jej nie przekroczyć. Tutaj jest furtka, a dalej jest niewidzialna brama. Spróbuj tylko tam wejść, spróbuj. Kto wie, może tam jest jakaś właśnie taka tajna, niewidzialna brama, po której jak przejdziesz, nagle, nie wiem, kopnie cię prąd. Nie wiem. Czy taka technologia już istnieje? Niewidzialne bramy? Jeśli tak, to ja chciałbym taką, bo to wygląda po prostu śmiesznie. O co tutaj chodzi, naprawdę? Nie, nie, to jest za dużo. <laughs> Poproszę coś innego. Uuu, aj.
<laughs> Aj. Czy ja tutaj widzę, że wszystkie piętra są podwójnie? Nie, nie wszystkie, niektórych tutaj w ogóle nie ma, ale what? Tutaj po prostu ktoś chyba źle nalepił te naklejki, czy jakoś tak. Nie wiem, po prostu to jest tak pogmatwane, które jakby, nie wiem, wyobraźmy sobie, że mam się dostać na 20 piętro i są dwa przyciski z 20 piętrem. Który wybrać? <laughs> O nie, <laughs> dobra, to jest za bardzo pogmatwane. Już normalnie mam zwidy jakieś. O, dość, to jest za trudne. Nie, nie, ja wolałbym z takiej windy po prostu wyjść i jej nie używać, bo co by się stało jeszcze jakby jakoś, wiecie, zatrzymała się między piętrami, bo jeżeli ktoś zrobił coś takiego, to nie wiadomo, co zrobił z dalszą częścią windy, jak jeszcze bardziej ją zepsuł. Ała, nie, nie. <laughs> To zdjęcie sprawiło u mnie po prostu ból. Ból u osoby, która przyjechała taką drogą dla rowerzystów. Bo wiecie dobrze, że wjeżdżając na takie coś, koła od roweru mogą od razu się w tym zakleszczyć. I wtedy, oj, szczerze, no, ała. <laughs> Tylko tyle powiem. Ała. Kto na to wpadł, naprawdę, żeby dawać coś takiego na drodze dla rowerów. No, bez jaj. Jeszcze jak jest jakaś kolażówka z tymi oponkami malutkimi. Ja wiem dobrze, bo ja sam jeżdżę kolażówką i takimi malutkimi oponkami w takie coś wjechać, to jest samobójstwo. Ktoś, kto tam to postawił, powinien być skazany za morderstwo wielu kół w rowerach. <laughs> Tyle powiem. Dziękuję bardzo, Wojtek osądził. Sędzia Wojtek. Okej, takie drzwi na pewno są bardzo bezpieczne. Wiecie, ktoś sobie na przykład zaprosił znajomego do domu. Proszę bardzo, ten znajomy za dużo jeszcze o tym domu nie wie i nagle widzi sobie drzwi, myśli sobie, a na chwilę sobie wejdę na zewnątrz, ale tak, wiecie, nieuważny ten ktoś był, wychodzi sobie i siup. Ała, po raz kolejny. <laughs> Możliwe, że na początku planowania budowy tego domu, czy cokolwiek w ogóle to tam jest, ludzie myśleli, że po prostu zrobią tam schody. No, schodów nie ma, a drzwi są nadal. I mam nadzieję, że są zamknięte na 4 spusty. <laughs> Nie! Czemu ktoś zrobił takie <laughs> drzwi w łazience? A! <laughs> No tutaj <laughs> na pewno wiesz, co robi osoba, która jest w kabinie. Ajajaj. Gruba sprawa tutaj jest. Nie, ale serio, jak są łazienki, ja w ogóle zastanawiam się, dlaczego w łazienkach są jakieś okna. W drzwiach do łazienki. Na przykład jest jakieś okno i ono jest tak super ekstra rozmazane, ale jak się przyjrzysz przez nie, to ostatecznie będziesz widział, co tam się dzieje mniej więcej. I to jest straszne. Tu powinno być po prostu zakazane. Budowanie drzwi do łazienki z oknami. Zakaz. Sędzia Wojtek zakazuje. Nie, to prezydent Wojtek zakazuje. Koniec takich rzeczy. Ustawę tutaj nową wprowadzamy. Oj, tutaj ktoś igra z prądem. <laughs> W prysznicu zamontowany kontakt. No, co? To jest jakiś żart? Ale taki groźny żart? Nie wiem. No przynajmniej mogę równocześnie ładować telefon i puszczać muzykę do kąpieli. Dobre, nie? Dobre, może taki był zamysł osoby, która to instalowała. Nie przewidziała jednej bardzo, bardzo takiej malutkiej rzeczy. No woda, prąd równa się... Ała.
<laughs> Ile dzisiaj ała w tym filmie. Powodzenia osobie, która będzie chciała odkluczyć te drzwi. No po prostu szczerze zastanawiam się, jak ona by to zrobiła, bo jednak z lewej, z prawej, może z boku trochę, a może złamie klucz w ogóle? Nie wiem, no. Mam nadzieję, że przynajmniej od drugiej strony jest lepiej. Może po prostu jak będą drzwi zamknięte i będziesz chciał się dostać z zewnątrz, będziesz musiał przejść przez okno i otworzyć od wewnątrz. Wow, jakie dobre rozwiązanie. Mam nadzieję, że nie wykorzysta tego żaden złodziej. Chore, chore, dlaczego coś takiego w ogóle jest? <laughs> Dobra, nie mam słów. Okej. Czekaj, czekaj. Co? Co to ma być? Logo McDonald's, ale tylko z jednym takim łukiem. No, to jest trochę dziwne. Powiem wam, że <laughs> nawet nie chce mi się w coś takiego wierzyć, że ktoś naprawdę popełnił taki błąd. No hello. Jak to się stało? Kto tutaj nawalił? Halo. <laughs> A może ktoś ukradł <laughs> ten drugi łuk? Ale kto wie, może to jest jakieś nowe logo McDonalda i niedługo takie już zostanie. Dobra, Wojtek, przestań dawać takie teorie spiskowe i oglądaj kolejne dziwne rzeczy. Nie, to kolejny przykład tego, jak ktoś naprawdę nie wie, co może sprawić woda połączona z prądem. No ale to musi być jakiś fotomontaż, to jest niemożliwe. Czekaj, przyjrzę się. No nie, nie, to nie może być prawdziwe, błagam, nie, nie, nie róbcie tego, ludzie, nie. Miejmy nadzieję, że nikomu nic się nie stało, korzystając z tego właśnie zlewu, puszczając wodę i że ktoś za to odpowiedział. No bo hello, jakby ktoś u mnie w domu zrobił coś takiego, jakiś gość po prostu, hydraulik, no nie wiem, ktokolwiek, zamontował coś takiego, to ja przepraszam bardzo, oddaj moje pieniądze i do widzenia. Elo, ja nie chcę ryzykować swojego życia, korzystając po prostu z umywalki, no hello. Czekaj, czy to kolejne drzwi, które są naprawdę w najgorszym możliwym miejscu? O co tutaj chodzi? Gdzie one w ogóle prowadzą? <laughs> Jestem ciekaw, jak ten dom wygląda naprawdę tak od zewnątrz. To jest za mało. To zdjęcie to stanowczo za mało. Chciałbym wiedzieć więcej. Wygląda to naprawdę śmiesznie. Oj, Pikachu. Jeżeli ktoś cię przytrzymuje, to po prostu mrugnij dwa razy w kolejnym filmie, okej? No dobra. Czekaj, czekaj. Co to są za drzwi? I gdzie one znowu prowadzą? Czy to jest jakieś tajemne przejście do jakiegoś innego świata, innego wymiaru? Jeśli tak, zaprowadźcie mnie tam, ja chcę przez nie przejść. Naprawdę, zastanawia mnie jak i dlaczego. Dlaczego to istnieje? Możliwe, że tutaj po prostu nie jest dokończona jakaś budowa, no wiecie. Może tam kilka ścian nie dobudowali i będą musieli to jeszcze zrobić. Nie wiem, no próbuję to sobie jakoś wytłumaczyć, co? Tak, na pewno to nie jest dobudowane, no nie, ktoś by tak tego nie zostawił. No ja was proszę. To już byłaby lekka przesada. Nie. Ja rezygnuję z takiej ekipy budowlanej. No nie wierzę, kto zostawił tą drabinę tam? I dlaczego nic z Nie naprawiono tego, ja nie mogę. To jest dla mnie za dużo, słuchajcie. Gościu, miałeś jedną robotę. Tutaj tą drabinę nawet można było, nie wiem, przeciąć czymś. Spokojnie, istnieje na świecie narzędzie, które potrafi przeciąć metal. Więc dlaczego ktoś niepotrzebnie zrobił sobie jeszcze więcej roboty, żeby idealnie obciąć tą drabinę tak naokoło, ale nie pomyślał, żeby ją po prostu stamtąd wywalić? To dla mnie za dużo. No okej, tutaj mamy kolejną windę od środka i ktoś zapomniał dodać szóste piętro. A może budynek nie ma szóstego piętra? Ma od razu, wiecie, siódme, piąte i siódme. I jakoś po prostu tego szóstego nie zdążył nikt wybudować, więc w windzie kazano, halo, nie dodajecie szóstego piętra. A z drugiej strony możliwe, że to szóste piętro jest gdzieś ukryte w windzie i po prostu to jest wejście tylko dla jakichś ludzi VIP, wiesz, o co chodzi. No nie wiem, próbuję sobie to jakoś wytłumaczyć, nie? No bo po prostu to jest dziwne. Dlaczego ktoś coś takiego zrobił? Czekaj, czekaj, czekaj. Czy to jest połączenie wszystkich superbohaterów? Batman, Superman, Hulk, Kapitan Ameryka, Spider-Man? Kto tam jeszcze może być? No chyba wszystkich wymieniłem, ale to jest straszne. Jak patrzę na to coś, to jest straszne. Wyobrażacie sobie mieć górę Hulka, a nogi jakieś takie malutkie Supermana? No po prostu bocian. Bocian. <laughs> Jakie to jest złe. Nie, nie mogę na to patrzeć. <laughs> Ktoś musiał mieć naprawdę <laughs> dobrą wyobraźnię, nie? Albo tam coś naprawdę miał pokręconego w tej głowie, no bo żeby stworzyć coś takiego, no czy normalna osoba zrobiłaby coś takiego? Straszne. Oh man, co to jest? Co to jest? To jest straszne. Jest taka łazienka? To wszystko, to czarne, takie kafelki czarne wygląda jak małe jakieś pajączki. To jest naprawdę złe. Wchodząc do takiej łazienki, ja nie wiem, czy wyszedłbym cały, czy po prostu bym nie zwariował tam. To jest złe po prostu. Ktoś, kto to robił, też musi mieć ostro tutaj chyba pokręcone. A Jezu, ja patrząc na to chwilę już mam po prostu mętlik w głowie, a co dopiero tam przebywać. Nie, dobra, muszę odwrócić wzrok, nie, nie patrzę. Weźcie mi to, zabierzcie. Nie, nie, Adidas. Ktoś sobie tutaj jakieś żarty robi, co? Odpuszczę sobie tego typu <laughs> żarty. Może to jest jakaś ultra ekstra podróbka. Dwa w jednym. <laughs> Brać i nie gadać, proszę bardzo. Okazja. Takich butów jeszcze nie było. Okej, przed chwilą było zdjęcie, w którym była sama furtka bez ogrodzenia. A teraz mamy całe ogrodzenie bez furtki. I teraz zastanawiam się, czy tutaj po prostu jest znowu niewidzialna furtka. Wcześniej było niewidzialne ogrodzenie z widzialną furtką, a teraz jest niewidzialna furtka z widzialnym ogrodzeniem i zaczyna mi się to wszystko mętlić w głowie. Ale zobaczcie, jak tam jest teren tak wyrobiony. I w sumie właśnie najlepsze w tym jest to, jak bardzo ktoś zwalił, bo <laughs> zobaczcie, gdzie prowadzi ta droga. Ta droga! <laughs> Nie! Czemu ta droga prowadzi wprost na ogrodzenie i trzeba z niej zejść, z tej ścieżki, żeby przejść przez to ogrodzenie? To kompletnie nie ma sensu. Dlaczego ktoś popełnił taki błąd? Ja nie mogę, to jest złe! No jakby za swoje pieniądze to robili, to by się przykładali, a tutaj widzicie. Tak to wygląda właśnie, tak to wygląda. Czekaj, czekaj, co?
<laughs> Co? Nie mam na to po prostu cierpliwości. Słuchajcie, to byłoby na tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka z głupimi, dziwnymi zdjęciami osób, które miały tylko jedną pracę, jedno zadanie. O nie, to jest naprawdę złe. To, co się dzisiaj wydarzyło oczywiście. Nie róbcie tak, jak macie jedno zadanie, no to przyłóżcie się. Albo no możecie nawet zrobić to na szybko, tylko spójrzcie na to, tak po prostu zerknijcie na to, czy czasem to nie jest jakieś głupie, bo możliwe, że wylądujecie w moim odcinku. <laughs> Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!